Ale możemy zaprezentować, dlaczego ninja.
Ja trzeci. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Mnie jara wyciskanie dużo na klatę, wiesz.
Okej. Ręka musi być... Pro... O, właśnie, nie? Idealnie.
Cztery jajka surowe, e, jakieś tam odżywki węglowodanowej.
I na surowo wpierdzielasz te jajca?
Ta, w blenderze, no.
Taki Rocky jesteś.
Od dziecka.
Wygląda ogromna. Ja bym powiedział, że masz pięćdziesiąt ponad ręce. Nie.
Teraz macie różnicę sto, ile kilo?
sto piętnaście.
sto, sto piętnaście, osiemdziesiąt pięć.
No.
Zobaczcie, o.
Oła! Dzień dobry YouTube. Strzelce Opolskie. Tak to polsko brzmi. Strzelce Opolskie. Moim i waszym gościem jest Rafał.
Młody ninja.
Tak, Sobosz, e, Soboszkiewicz?
Sobonkiewicz.
Sobonkiewicz. Tak specjalnie to, to powiedziałem. Młody Ninja. Słuchaj, Rafciu, dlaczego młody ninja? Skoro młody ninja to jest stary ninja?
Tak jest. Jest najstarszy ninja, jest ninja i młody ninja.
Czyli są trzy ninja.
Tak jest, trzech braci.
<laughs> A dlaczego ninja? Czy wy macie coś wspólnego ze sportami walki? Czy może w tym programie braliście udział? Czy skąd to się wzięło, taki przydomek?
Yy, moi bracia od młodych lat trenowali karate, różne sporty, jakieś sztuki walki, ja akrobatyka. I to po prostu tak się wzięło, że ja po bracie ksywa młody ninja, brat, że ninja była akrobatyka, sztuki walki. I no tak się wzięło, że ninja.
Bo teraz jesteś obecnie w jakim okresie? W czym ty się specjalizujesz?
Yy, teraz yy, głównie mam zasada, za, zasadę taką, żeby zbudować jak największą siłę. I z większą siłą przychodzi mi masa mięśniowa.
Okej.
I teraz właśnie mam taki okres, że zależy mi na wyciskaniu na klatę, czy tam wiosłowania, pociągnięcia. Można powiedzieć taki okres masowy, ale bardziej skupiony na sile. Czy tam przytyję pięć kilo, czy nawet dwa.
Aha. A po co ci ta siła?
Mnie jara wyciskanie dużo na klatę, <laughs> wiesz.
Okej.
Jestem jeszcze do osiemdziesiąt pięć.
Teraz ile ważysz? osiemdziesiąt pięć, bo wiesz, obserwuję sobie, na pewno nasi widzowie też cię obserwują. osiemdziesiąt pięć kilogramów i tam sto sześćdziesiąt to idzie na spokojnie.
Zobaczymy, czy pójdzie na raz, czy na dwa. Właśnie w tym materiale zobaczymy, czy pójdzie na raz, czy na dwa, albo może na trzy.
A poszło już?
Miałem próby i tam poszło na raz z pauzą, a może dzisiaj spróbujemy na dwa.
Ja będę prorokiem i powiem, że trzy razy pójdzie bez niczego. Bo jak ja jestem, to zawsze wszystko dobrze idzie. Ty tak dzielisz sobie trochę okres na wiosenny i zimowy.
Tak jest.
Czyli zimą siła, wiosną, latem rzeźba i wtedy scena.
Siła. Tak jest. W zimę staram się być taki zamulony, ciężary, a w okresie letnim to nawet kalistenika, akrobatyka, bo mogę sobie na to pozwolić.
Siła, sprawność, piękno. Trzy słowa, które mogą definiować młodego ninja, że zarówno i wyciśnie, i podskoczy, no i całkiem nieźle wygląda.
Tak jest.
Ja widzę, że profesjonalnie podchodzisz do rzeczy z gumą.
Każdy, ka, każdy mały szczegół przynosi jakiś tam procent do wyniku.
Dlaczego? Dlaczego? No. No. No.
E,
I teraz ta guma, wiesz, jeżdżę trochę po tych, po swojemu załóż, po tych trójbojowcach, po tych siłaczach, domyślam się, żeby nie było poślizgu.
tak jest.
A powiedz mi, to pewnie stopa, podłoga w miarę też, bo podłoga też ma chyba znaczenie wtedy przy wyciskaniu.
Znaczy ja się na to nie skupiam. Ja tam...
Nie? Bo ty nie tam trójbój, że musi być wszystko pod, pod sędziego, ale...
Nie, nie. I zaznaczam od razu, jak będę podchodził pod sto sześćdziesiąt czy coś, może tam się tyłek oderwać coś, bo się na tym nie skupiam.
No.
Nie jestem zawodowcem w wyciskaniu.
Okej.
Mi zależy od punktu A do punktu B, żeby to po prostu wypchać.
Czyli nie bawimy się w aptekę. Niech ta nawet, niech ten tyłek idzie do góry. Ten, kto nie wyciska albo wyciska, to nie chce, porównując swoją wagę ciała i porównując ciężar na sztandze, niech chociaż opuści i wyciśnie, jakby to nie miało wyglądać.
Tak. Tak jest.
Ja też sobie się rozgrzeję.
Ja kiedyś tego nie robiłem i ja zawsze się zastanawiam, czemu mnie barki bolą.
Aha. No.
A taka pierdoła, ja się z tego zawsze śmiałem.
Ja się równie ci powiem dobrze, bo się śmiałem i z rolowania i tak dalej. Znaczy nie, że się śmiałem, wiedziałem, że zawsze to przynosi korzyść, ale szkoda czasu, nie? Szkoda zawsze czasu, ale później no ma to przełożenie na i te bóle, i wyniki, no ścięgna, więzadła też trzeba rozgrzać, nie tylko, wiesz, mięsień, to wszystko. O, tak naprawdę ty nie wiążesz jakoś swojej przyszłości ze sportami sylwetkowymi, świetnie wyglądasz, ale to nie jest jakiś, przynajmniej na tą chwilę, bo wiesz, w życiu różnie bywa, różnie się zmienia, ale na tą chwilę nie, że ty będziesz wielki, tam masz cele Olimpia, że chcesz na scenie mistrzem świata być i tak dalej.
Nie, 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 nie.
To jest więcej raczej zabawa.
Zabawa i po prostu też pokazanie, że można być sprawnym i mieć tą fajną sylwetkę.
Mhm, mhm. No wiesz, dzisiaj to jest takie ciśnienie, że open mass, być wielkim chłopem i potem ciężko też zawiązać sobie sznurowadła. Ty jesteś akurat zwolennikiem tego, że chcesz być no, dobrze wyglądającym chłopem, zrobić salto w przód i zawiązać sobie sznurowadło.
Tylko zauważ, tak, tylko zauważ, że e, przeważnie krytykują osoby, że mojej sylwetki nie da się zrobić e, bez dopingu. Mówią to młode osoby, które po prostu nie trenują ciężko.
Aha.
Dzisiaj mam takich leniwych, słabych ludzi, tak za przeproszenie powiem, że za słabo ćwiczą.
Ale dobrze zauważyłeś, że no dzisiaj wszyscy patrzą za ten towar, że on, on robi tak robotę, ale tak naprawdę, wiadomo, no mają środki wpływ na to, jak wyglądamy, ale ty pokazujesz, że no dzisiaj ludzie chodzą na siłownię, a nie trenują.
No,
Nie dają z siebie wszystkiego, nie dają za dużo kombinacji.
za dużo kombinują. Zamiast przyjść trzy...
Mniej mów, więcej rób.
Tak, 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 tak. Jakby się przykładowo wyciskanie za mną robił, ale ciężko się przykładał, to mu ta klatka urośnie. A on tak.
Nie ma siły.
On próbuje to zastąpić jakimiś tam linkami, jakieś, wiesz, wigibasy i...
Ninja! Ninja jest, ale to nie, nie o to chodzi.
Co z tego, że on czuje tam klatkę, jak tam powygina, ale ona mu nie da tego przyrostu.
<laughs>
On jednak potrzebuje tego ciężaru.
Trzeba pozrywać te włókna i żeby potem była...
Tak. I przede wszystkim jeść.
Tak się rozgrzewa młody ninja, a tak tam trenuje stary ninja, czy średni ninja.
O, chodźcie zobaczyć.
I ja tutaj przedstawię młody, średni i stary ninja. Ale salt nie róbcie teraz. <laughs> Okej.
Kiedyś wziąłem mało lata, to było podania mi sztangi.
No.
Ja tam sto pięćdziesiąt zakładam, a on tak.
Na brzuch.
No brzuch! Mówię, to kurde.
No.
Co to się dzieje?
A teraz ci, a teraz ci pokażę, jak ja trenuję. Wszystko będę całkiem... O, u mnie ciężar, który nie jest ciężarem, ma się stać ciężarem.
Ala zasada Frankzen, coś takiego.
Mhm. Ale nie, że lubię, ale muszę. <laughs>
To ja takie coś pr- praktykuję właśnie na redukcji, okres letni, że ja lubię czuć tą pompę, te palenie.
Tak jest, no.
A teraz na okresie masowym mi nawet nie zależy na tej pompie. Po prostu wypchać dany ciężar duży
Mhm. No ja niestety muszę teraz tak trenować.
i zobaczymy, ile można wycisnąć przy małej wadze. Bo osiemdziesiąt pięć kilo to nie jest dużo, a jednak te ciężary, które ja będę wciskał, to jednak przy mojej wadze to jest dużo.
No to jest razy dwa, jakby nie było.
Tak. A ty próbowałeś kiedyś maksy robić, rekordy?
Tak.
Ile tam miałeś?
Kiedyś, wiesz co?
Życiówka?
Mój, mój maks na klatę, najwięcej, ja dużo nie wyciskałem. To jest e, też na parę razy, na trzy razy chyba sto osiemdziesiąt sześć kilo. Ja nigdy nie, nie, nie byłem.
Chciałbym tyle.
Bardziej przysiad, to też na pięć razy dwieście pięćdziesiąt i dwieście dziewięćdziesiąt martwym. Ale no mówię, ale teraz to, no to było kiedyś też, nie?
Ja przysiad mam słaby.
Aczkolwiek...
Też patrzmy, że masz swoje lata, to też tak naprawdę niepotrzebne są te ci ciężary teraz, nie?
<laughs> Dziękuję. <laughs> Nie, nie. Tym bardziej, no możemy to powiedzieć, bo jeszcze tego nigdzie nie mówiłem, dlaczego teraz tak mogę, muszę trenować. Bo akurat ile to? trzy cztery dni temu, nie? Zerwałem głowę długą bicepsa.
Tak naprawdę mógł ze mną w ogóle nie ćwiczyć, tylko stać i rozmawiać, ale on do mięczaków nie należy i pomimo kontuzji robi ze mną trening.
Tak jest. <laughs> Dziękuję. Aczkolwiek to też, żeby nie zabrzmiało, ja sobie mogę gadać przy tym ciężarze. Yy, rozmawiałem z doktorem i ja mam na to pozwolenie, tylko właśnie muszę robić w ten sposób, bo na pewno przy kontuzji nie bagatelizowałbym tego, że mam kontuzję, ale co ja jestem FIFA Rafa, nie będę miękko i tak dalej, ale no nie poddaję się, mam pozwolenie, bo to jest taka kontuzja, ten mięsień teraz musi przyrosnąć do tej drugiej głowy, no i, ale wiadomo, że no jest gdzieś tam odczuwalny ten dyskomfort, ale to jak to w życiu.
Aha. A ty tam do treningu co zażywasz?
Wiesz co, teraz na treningu piję yy, klaster Dextrin, yy, E A i kreatynę. I tak sobie popijam.
A jak trenujesz też według zegarka, na przykład przerwy pilnujesz czy nie?
Nie.
Jak na redukcji jestem właśnie czy coś, to właśnie staram się do tej maksymalnej minuty trzymać tą przerwę.
Jak? Aha.
Nawet powiem ci, lepiej tą pompę czuję, nie skupię się na ciężarach, ale tak...
Mhm. Ale to ci powiem, ja już jestem na treningu od trzydziestu pięciu lat.
Jak mam mieć krótką przerwę, to ja to, nie wiem, to ten zegarek jest jakby w głowie. Natomiast jak mam okres masowy, jak dźwigałem wielkie ciężary, to podobnie jak ty, też nie mierzyłem czasu, ale to nawet lubiłem na nagraniach, tak jak teraz, bo teraz odpoczywamy, gadamy i na tą serię siłową jesteś gotowy, bo czasami wiesz, weźmiesz przedtreningówkę, gdzieś tam się spieszysz, robisz okres masowy, czujesz pompę, ta przerwa jest za krótka i te boje potem są no nie do końca wykorzystane, takie siłowe.
Ta. Ja na przykład tutaj co serię staram się odpocząć tyle, ile chcę, że po prostu będę czuł się gotowy na następną serię, nie?
Tak jest. Ale życie pozwala ci na to, że możesz sobie spokojnie trenować, nie musisz, że o Jezu, już muszę do roboty lecieć już na tą godzinę.
Tak. Nie, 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 nie. Ja na przykład w takim tempie lubię to, że jak się robi pierwsze, drugie, trzecie i jest siła na więcej powtórzeń, to już na przykład po czwartym, piątym już czuć te palenie, że wiesz, jest siła, tak.
Tak, pierwsze, drugie, trzecie i robisz tak, kurczę, nie ma ciężaru, a nagle jest stop, nie? Ale mówię,
Ja lu-, lubię takie coś, ale okres letni,
tak mniej więcej wyglądają teraz moje treningi, że ciężar jest, se dodam, tu jest stówka o połowę mniejszy, ale to, to naprawdę wystarczy, nie? W takim tempie.
ja tak właśnie łapę robię, to też nie robię tak, tylko robię raz, dwa, trzy i już czuć, jest siła i te pieczenie, to, to jest...
No. Tak. Wolno, nie? Ale Rafciu, to jest też tak, że tak ty się tym bawisz. Nieraz przyjdziesz na trening, masz ochotę podźwigać, nieraz masz ochotę na zabawę, jakieś dopięcia, przypięcia, wolne tempo.
Tak, tak.
I to jest właśnie jak to bez żadnej presji robisz. Ile teraz?
sto dwadzieścia. Ja jestem jeszcze w tym wieku, że jestem głodny tych ciężarów, że chcę pokonywać siebie. Ja nie chcę stać na danym ciężarze, nie?
Mhm.
Jak osiągnę swój cel, tam przykładowo dwieście kilo na klatę, bo każdy z moich braci wycisnął dwieście kilo na klatę, nie?
Będzie. Umawiamy się, że przyjeżdżasz z kamerą i ja ci zarzucam, ty wyciskasz dwieście, dobra?
Jak będę gotowy, tak jest.
Dajesz mi znać.
Tak jest.
Jesteśmy, jesteśmy umówieni.
Oczywiście piszcie w komentarzu, czy chcecie coś takiego. Czy tu sędzia główny chce stać przy dwustu kilo na klatę.
Ja będę wyleczony i będę ci zarzucał.
Ale to trochę, trochę potrwa, nie?
Słuchaj, ja...
To nie jest tak, że zaraz.
Ale widzisz, to jest też dobre,
Po prostu mam cel, nie? Że po drodze jak będę miał sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, to nie będzie dla mnie frajdy robiło.
że masz cel, ale nie spieszysz się. Niech to będzie za tydzień, <laughs> albo niech to będzie za rok, albo za dwa lata.
Nie. Tak jest.
Ale masz cel i spokojnie. Bo dzisiaj są takie czasy, że żyjemy szybko. Jak coś ma być, jak masz mieć milion na koncie, to już najlepiej teraz. Jak masz być na zawodach wielki, to już teraz szybko, teraz już dwa, trzy miesiące.
Nie.
Jak chcesz być super trenerem, robisz sobie kurs i już jesteś super trenerem. Wszystko dzisiaj się szybko dzieje. Masz bardzo fajną sylwetkę. Pytali ci się, ile na przykład yy, masz w pasie?
W czasie zawodów to ja miałem jak salineczka, miałem chyba siedemdziesiąt dwa albo siedemdziesiąt jeden centymetrów w pasie, nie?
Gdzie tu jesteście? Tu. siedemdziesiąt dwa.
No.
No, a przy okazji wtedy sobie rękę mierzyłeś. Wiadomo, że u ciebie wizualnie ta ręka wygląda ogromna. Ja bym powiedział, że masz pięćdziesiąt ponad ręce.
A jest tak czterdzieści pięć, czterdzieści cztery bez pompy, a jak tak fajnie spompuję, to nawet po czterdzieści siedem podchodzi, nie? czterdzieści siedem i pół ostatnio miałem.
No.
To, to, to aż fajne uczucie jest.
No, ale to zobacz, przy, przy tej talii, przy tej klacie, taka łapa to jest...
A wiesz jeszcze jak zrobisz
No, wiesz tam, na pewno nasi widzowie cię oglądają, ja też cię oglądam i, i wcale się nie pomyliłem, widząc cię na Instagramie, bo nieraz jest takie trochę to złudne i widzę cię na żywo, to jest naprawdę petarda.
I też oni wyobrażają sobie mnie na zdjęciach, że jaki to jest wielki kolos czy coś, ale ja ważę osiemdziesiąt pięć kilo. I oni myślą, że jest
No. Wiesz co, na zdjęciach albo gdziekolwiek nie ma odnośnika, bo stoisz tylko sam i wiesz, czy masz metr dziewięćdziesiąt, czy masz sto siedemdziesiąt, ile masz? osiem, pięć?
metr siedemdziesiąt osiem.
Metr siedemdziesiąt osiem, to tego nie widać, tego nie widać, nie? A dopiero jak potem ktoś, to ktoś jest niższy, ktoś jest wyższy, a potem ma to przełożenie.
Tak, tak. Teraz macie różnicę sto, ile kilo?
sto piętnaście.
sto, sto piętnaście, osiemdziesiąt pięć.
No.
Zobaczcie, o.
Oła! Ekstra.
Po tej serii dłuższa przerwa, zakładam sto sześćdziesiąt. I to będzie jedna główna robocza seria.
Powiem ci szczerze, że dawno nie robiłem wyciskania na ławie. <laughs> Okej.
Ciekawe, czy się doczepią do techniki, nie?
No, ale u ciebie czy u mnie?
O, nie, do ciebie, powiedzą, pewnie za wolno. Czemu tak wolno?
No. Wiesz, jak ktoś nie wie, czemu za wolno, to musi jeszcze dużo, dużo doczytać. Skrupulatnie przestrzegasz teraz w tym okresie, jeżeli chodzi o jedzenie, o dietę, czy... Bo ty masz chyba metabolizm masz taki, że...
Szefowa, gdzie byliśmy wczoraj jeść? Przedwczoraj gdzie byliśmy jeść? <laughs> To jest właśnie piękne u mnie na masie, że nie zalewam je mocno i sobie pozwalam, póki mogę, McDonaldy, K F C, różne, wiesz, fast foody, żeby po prostu tak kalorie się zgadzały, wiesz.
Mhm. Aha, ale ryżu trochę kurczaka też zjesz.
cztery, pięć... Oczywiście, chodzę do chińskiej restauracji, po prostu, żeby to było pół na pół, nie?
Mhm. Jak wygląda twoje śniadanie na przykład?
A w... Ja bardziej w formie, w formie płynów robię, że na przykład cztery jajka surowe, yy, jakieś tam odżywki węglowodanowej.
A, okej. I na surowo wpierdzielasz te jajca?
Yy, ta, w blenderze, no.
Taki Rocky jesteś.
Od dziecka. A to moi bracia tak samo, to wiesz.
To są, to są, to są hardkorowcy, ale to trawienie jest okej.
I, i jak ja widzę,
To jest to takie miękkie jajo. Jest takie, wiesz, a tu nie, bo jakieś uczulenia, to to nie boisz się po prostu jakieś zaraz salmonellą, ale nawet to jest głupie pytanie, patrzysz te jajka przy tym?
no u mnie dziesięć... Nie, nie, nie. Nie, nie. Nie, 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 nie.
No po co, nie? Ale masz wiejskie pewnie, czy z marketu?
Wiejskie, wiejskie, wiejskie. I dziesięć jajek u mnie dziennie idzie tak o.
No dobra.
Bo ja mam tak podzielone, że cztery jajka y, z samego rana włożę w blenderze, taką odżywkę sobie robię. To jest już masz cztery jajka surowe z, razem z żółtkiem, bo w czasie zawodów to te żółtka out.
Okej. Żeby tłuszczu nie było.
Tak. I potem jeszcze taki shake przed snem, czterech jajek. A w, w ciągu dnia sobie tak gotuję jajka albo jajecznicę z dwóch jajek. Ja po prostu żeby dziesięć jajek w...
Okej. A węglowodany? Chleba też zjesz?
chleba nie jem, po prostu mnie to muli. Ja wolę takie węglowodany właśnie kleiki ryżowe, kasze manne.
Okej.
Na przykład teraz zanim przyjechałeś, to te kleik ryżowy opitoliłem, nie?
Okej. Ale ryżu też sobie gotujesz od czasu do czasu.
Tak, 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 tak.
Pyry? Znaczy się ziemniaki? Kartofle?
Wszystko zjem, wszystko, wszystko, wszystko.
<laughs> No, okej.
Tylko ziemniaki są takie, że sycą i długo mnie trzymają. Ja wolę coś takiego lekkiego właśnie, że kasza manna, kleik ryżowy.
Okej. Czyli tak naprawdę młody chłopak, ale taki prawdziwy wojownik, ninja, ale taki trochę old school.
Bo...
I dźwiganie, I jaja na surowo.
A wiesz dlaczego? Powiedz mi, dlaczego mam sobie zabraniać, jak mnie nie zalewa mocno?
No.
Dlaczego mam sobie zabraniać?
No tak.
Wiadomo, to jest niezdrowe czy coś, ale mam sobie odmawiać czegoś, co mi...
Niezdrowe dla, dla mnie. Dla niego to już w ogóle, <laughs> ale dla ciebie zdrowe. I to jest też, to jest też właśnie rozpatrywanie wszystkiego, czy treningu, czy czegokolwiek, czy jedzenia. Okej. Młody ninja tak robi, ja może zacznę też tak robić, będę tak jak młody ninja, ale to nie, może tak, ale nie do końca.
Właśnie nie. To jest tak samo jak z ćwiczeniem. Przykładowo robiłbyś teraz wyciskanie, nie wiem, z nogami w górze oparte o sufit i by przynosiło ci to rezultat, to czemu masz tego nie robić? A według moich oczu bym powiedział ci, co to są, akrobatyka czy co to jest? Ale ci to przynosi efekt.
Tak. Jak dobrze wyglądasz, kiedyś profesor mój jeden na Akademii Wychowania Fizycznego powiedział, mistrzów się nie osądza, chociaż tu był przykład, na przykład chodziło o technikę, czy skok w dal, czy na przykład technika biegu. Jak ktoś jest mistrzem, to on może sto metrów tak pobiegnąć, nie będziesz go osądzał, bo jemu to przynosi efekt. I on jest mistrzem, on jest pierwszy.
Tak.
Ty tak robisz, wyglądasz świetnie, więc tutaj nie można powiedzieć, ej, ty robisz źle.
Trzy, cztery, trzymam.
Góra, mocno, raz, góra, mocno, dwa, góra, mocno, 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 sam. Okej. Widziałeś?
Yeah.
<laughs> I tak to się robi.
I piszcie w komentarzu, czy sto sześćdziesiąt kilo, wiadomo, technicznie może nie było ładnie, ale przy wadze osiemdziesiąt pięć. Czy to jest dużo, czy mało? I teraz to było siłowe, a teraz jak pójdziemy na skos dodatni, to już tam zaczynam takie pompujące, na przykład sto kilo na osiem razy dziesięć.
No. Aha.
Jesteś ze mnie dumny? Zobaczcie, brat ze mnie dumny tutaj.
No elegancko. W tej wielkiej siłowni o nazwie to jest nudne, nic się nie czuję, ale przy piątym już będzie ok, nie?
H K T. Tak jest.
Tak dla porównania, po co to? Zobacz na przykład jak, yy, czy tam robiłeś, ja już nie mówię przy tych stu sześćdziesięciu, ale przy rozgrzewkach, jakbyś tak robił normalne powtórzenia, yy, czas ośmiu powiedzmy powtórzeń, czas powiedzmy trzydzieści sekund. Czas ośmiu powtórzeń tutaj, z półtorej minuty.
O, to jest...
Ile mięsień jest cały czas w pracy, że tak powiem, nie? Jak go można przepracować. Ale mówię, to, to jest jako dodatkowy element, coś, co sobie możesz wykorzystać, nie musisz, jak się będziesz nudził albo będziesz się słabo czuł, a to sobie dzisiaj tak zrobię trening, nie? A.
O, żeż ty...
Dawaj, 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 dawaj. Ekstra.
O ty.
Nie?
Taka jedna seria moim zdaniem zastępuje takie trzy takie byle jakie machania. Że lepiej zrobić taką jedną serię. Szefowa, zrobimy potem taki trening. Jutro. Na nogi.
O, ale robi robotę. Okej.
Oszu.
Okay. Nie wiem, czy tyle samo albo mniej.
Ja się nie skupiam na powtórzeniach, tylko na tych sekundach. Raz, dwa, trzy, cztery.
No.
Ale...
To zróbmy jeszcze jedną serię, zrobimy tym, ale zrobimy se w tempie, ale bez przesady, czyli Trzy, cztery i jedziesz.
Cztery, trzymamy.
Ale to też jest metoda na przykład progresji, nie? Ale jak notujesz, że na przykład to ćwiczenie robię, cztery minuty odpoczywam, ten ciężar, zrobiłem tyle i tyle powtórzeń, a teraz następny trening odpoczywam minutę mniej i jak zrobisz tyle samo powtórzeń, jest progres?
Jest.
Jest, no bo kurczę. Także jest nie tylko ciężar, do czego trzeba dorosnąć.
Dawid z Goliatem. O.
<laughs> Kto jest Dawid, a kto Goliat?
O.
A.
Nie no, biceps.
Wiesz, tak wszystko jest dobre, że po prostu strzeliłem, bo klata też chyba też jest niezła.
Ale nie, klatka, biceps to jest takie ulubione ćwiczenie, że mogę robić.
No. A bary?
Zależy, bo jak czuję, to lubię je robić, ale czasami mam taki moment, że nieważne co bym zrobił, to nie czuję ich.
Aha.
I to są takie, żeby po prostu wykonać dane ćwiczenia.
Jakbym się tu oparł? Może nie.
Ja sobie czasami gumę właśnie przyczepiam i powiem ci, fajne czucie jest na końcu.
Aha.
Ale możemy zaprezentować, yy, dlaczego ninja.
Ja trzeci. Ale nie zauważyłeś nawet, tak było szybko.
Akurat się wycięło. Ogólnie, Rafał, powiem ci, miałbym dobrą formę, ale nie, gdyby nie ten Wojtek, co jest obok.
No.
On ciągle mi sprzęt zabiera spod nosa.
Okej. Okay. Nie można czym trenować.
I oczywiście byłbym większy tutaj od Rafała, ale nie mam na czym trenować, bo mi ciężaru tutaj podbierają chłopaki. A ty jakąś przetreningówkę tam coś bierzesz, czy nie bierzesz?
Aha. Wziąłem argi...
A ty sobie robisz sam, czy...
Tak.
Ja też na przykład wolę sam sobie cytruliny dodać, A G G, betalaniny.
Dokładnie. Tak jest. Robię sobie argininę, cytrulinę, betalaniny. Jak słabo się czuję, to, yy, to argininę, nie kofeinę.
Ja se A A, E A A jeszcze daję.
Też lubię sobie, wiesz, jak jest tak.
Ja kofeinę w tabletkach.
Tak.
Idzie, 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 idzie! Tu nawet nie ma co pomagać.
O, o chuj.
Dał radę.
O. Yy, I teraz przejdziemy sobie pozy, zobaczymy, jak to wygląda, nie? Mhm.
Po angielsku mów.
Tak.
Po angielsku mów.
Right front, front for front. Turn to the right. <laughs> Prawo zwrot. Ok, w line-upie, w line-upie zostań, tak jest. Ok. Mhm. No to super. To chyba twoja też ulubiona poza, co? Wow. Super. No zobaczymy. Ok, wolisz tą stroną? Dobrze. I może... O, właśnie, super.
Wypuść ten brzuch, tak. O właśnie. Nad czym byś musiał sobie popracować, tak mi się wydaje, to nad przejściami z pozy do pozy. Nie może być dreptania, nie może być, wiesz, e, szykowania się do pozycji, ale to na przykład jak są zwroty, nie? Na przykład, wiesz, no, przyganiam kociołkankowi, ale stoisz, ciach, nie? Prawo zwrot, cyk, na przykład ciach i ciach, nie? Prawo zwrot, cyk, pyk, pyk, nie? Nie może być takiego czegoś, tak na scenie, wiesz, i się, i się, i się ustawiasz.
A ja wiesz, jak wszedłem na scenę, mówią prawo zwrot, to ja patrzę na innych, patrzę na innych, co robią, bo ja się tak naprawdę pozowania nie uczyłem.
No. No właśnie, nie? No. Na scenie, z tego co wiem, sędziowie lubią zwracać uwagę na to, że nie buńczuczne, ale to jest pewność siebie, że ty się czujesz na tej scenie, wiesz, stoisz, pach, ciach, ciebie nie interesuje nic dookoła, ty jesteś ty, na ciebie mają patrzeć, oto ja jestem tutaj, sprawia mi to przyjemność. I teraz e, właśnie jak tak samo tyłem jak stoisz, to żeby te dwójki były na przykład jak w obrotach, to staraj się zadzierżnąć lekko palce, odkręcasz się na zewnątrz i jakbyś chciał szarpnąć jak pies, to wtedy nawet czujesz, jak tutaj te dwójki się spinają, nie? Fajnie wtedy je widać. Jedna noga, możesz tą nóżkę do przodu przenieść. Nie za mocno, nie? Delikatnie, bo wtedy to, to, ta dwójka będzie wydawała się większa. Dociskasz ze sobą, spinasz pośladki, aczkolwiek to jest naprawdę super. Klata w górę i spinasz skosy. Mocno. Cyk. Tutaj, żebyś nie zasłaniał pośladka, bo on będzie pocięty, nie? Tu. Cyk, nie? Tak jak stoisz sobie, ciach, to tu, tu żeby nie było ten.
Niby takie pozowanie, a męczy.
Aha. Mocno dupa, zepnij ją. O, widzisz. O, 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 o to tu chodziło. Zobaczysz sobie na filmie. Zobacz, ale tam najszerszy też nie zapominaj, nie? Nie, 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 tak nie. Okej, super. I teraz prawo zwrot. I już sobie myślisz, jak nogę? Tak, do przodu, tak jest. I możesz plecy pokazać, czyli najpierw jak jesteś tu, to tu pokazujesz, ale nie pochylaj się, nie? Możesz cyk, o, pokazać plechy i od... To wszystko do przerobienia sobie potem, nie? Nie odstawiaj tak tej nogi, cyk, albo niektórzy nawet do tyłu, bo to ginie. Możesz stanąć sobie lekko bokiem. Stań sobie, jakbyś tam pozował. Nogami, też stań sobie, o właśnie. I teraz, i teraz tą nóżkę, tak jak stoisz, ciach, o właśnie. I teraz, i teraz biodra skręć. Cyk, o widzisz. Tutaj odkręcasz, hop, klata do przodu i możesz wakium zaciągnąć. Zobaczysz sobie, ale noga tu ma się być, nie, nie prostuj tej nogi, nie? Musisz ją pokazać, żeby tam krawiecki wyszedł. No jest ciężko, ja wiem. I teraz złap tą łapę, cyk, bark do dołu. Tak, staraj się pochylić lekko do przodu, żebyś ty nie był taki odchylony do tyłu, nie? Ręka musi być, pro... o właśnie, nie?
Idealnie. Cyk. I wtedy ewentualnie tu stoisz i pyk, pyk, ale cały czas tu jest dopięte, cały czas cyk, ok. Tutaj klatę dopinasz tą, nie? Dopinasz. Tutaj tą stronę dopinasz, ona jest spięta. O właśnie, super. Patrz, a zrób jeszcze, teraz mi się przypomniało, tyłem stań. Ostatnia poza powiedzmy jest najszersza, albo bicepsy tyłem i przechodzisz do brzucha, nie? Cyk i teraz yy, uda i brzuch, do pozycji przejdź. No, okej, dobra, okej. I teraz tak jak ten Manik pokazywał, na przykład czy są bicepsy, zobacz, jakby to wyglądało, tak jak ty robiłeś ciach, czy najszerszy, nie? A na przykład cyk, tak, i mówią udaj brzuch. Wtedy noga, spinasz już triceps, przechodzisz i już jesteś. Nie? Od razu, wiesz, widać, że ty, że ty się czujesz na tej scenie, nie? Cyk, bicepsy tyłem na przykład, czy tam najszerszy, tak, ale od razu, poczekaj, jeszcze raz, jeszcze raz. Cyk, zrób bicepsy tyłem, noga do tyłu. Ok. I teraz, o właśnie, i już ręce idą. I już jesteś. Płynnie, elegancko. Jak się zmęczysz, jak się zmęczysz, wiesz, napinasz to, bierzesz oddech i przechodzisz na drugą stronę, nie? I w ten oto sposób trening klatki piersiowej, zarówno pozowania, troszeczkę e, Rafciu dzisiaj podźwigał, zrobił rekord.
sto sześćdziesiąt trzy razy poszło tutaj, krzyki, piski były, motywacja była.
Tak jest. Potem troszeczkę na tempie, wymuszony przeze mnie, zrobiliśmy trening, fajna pompa, przy okazji była mięśniowa, trochę pozowania. Rafciu, bardzo Ci dziękuję za to spotkanie, za możliwość treningu z Tobą.
To ja również dziękuję, bo zobaczcie, jakie to jest piękne uczucie.
Świeża krew.
Ja zaczynając na internecie, oglądając właśnie ciebie, czy tam innych kulturystów, z, z czasem mam z wami trening. To jest piękne. To jest właśnie w tym sporcie piękne, że robiąc to, co lubię, spotykam się z osobami, które wcześniej oglądałem. To, to jest coś fajnego.
Bardzo mi jest miło, myślę, że to nasz nie pierwszy i nie ostatni trening. Życzę Ci zdrowia, bez kontuzji, wyciśnij te upragnione dwieście. Jesteśmy ugadani, tak jak mówiliśmy wcześniej, że jak wyciśniesz, to jesteś przygotowany. Przyjeżdżam, osobiście zarzucam i wtedy nie pójdzie na raz, ale na dwa albo nawet trzy razy. Dzięki, że byliśmy razem z nami. Rafciu, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję. Również dziękuję wszystkim Twoim braciom, wszystkim ninja na całym świecie. Bardzo dziękujemy. Zdrówka i do następnego. Cześć.
Elo.